Wiesława Szymborska, identyfikacja. Dobrze, że przyszłaś, mówi. Słyszałaś, że we czwartek rozbił się samolot? No więc właśnie w tej sprawie przyjechali po mnie. Podobno był na liście pasażerów. No i co z tego? Może się rozmyślił? Dali mi jakiś proszek, żebym nie upadła. Potem mi pokazali kogoś. Nie wiem kogo. Cały czarny, spalony oprócz jednej ręki, strzępek koszuli, zegarek, obrączka. Wpadłam w gniew, bo to na pewno nie on. Nie zrobiłby mi tego, żeby tak wyglądać. A takich koszul pełno jest po sklepach. A ten zegarek to zwykły zegarek. A te nasze imiona na jego obrączce to są imiona bardzo pospolite. Dobrze, że przyszłaś. Usiądź tu koło mnie. On rzeczywiście miał wrócić we czwartek. Ale ja tych czwartków mam jeszcze w roku. Zaraz nastawię czajnik na herbatę. Umyję głowę. A potem... Co potem? Spróbuję zbudzić się z tego wszystkiego. Dobrze, że przyszłaś, bo tam było zimno. A on tylko w tym takim gumowym śpiworze. On to znaczy ten tamten nieszczęśliwy człowiek. Zaraz nastawię czwartek u herbatę, bo te nasze imiona, przecież pospolite.